Pewnie miałeś kiedyś taką sytuację, że chciałeś mieć dobre itemy na serwerze w Minecraft, ale musiałeś kopać godzinami, bo nic nie mogłeś znaleźć. Jest na to sposób. X-ray. A więc link macie w opisie. Klikacie download i wtedy wam się instaluje taka paczka. Musicie wtedy chwilę poczekać. Tutaj właśnie jak widzicie, będziecie musieli chwilę poczekać, żeby wam się zaczęło instalować. A więc chwilę czekacie. I macie już prawie wszystko gotowe. Tylko teraz musicie otworzyć lokalizację tego pliku. Będzie to bardzo przydatne. A więc otwieracie Minecrafta, otwieracie ustawienia, otwieracie ten folder, gdzie to macie, otwieracie resource pack i plik, który pobraliście z tej strony. Otwieracie folder tam, gdzie go macie i przerzucacie go do tej teczki z resource packami. I wtedy możecie już wszystko zamknąć. I potem musicie znaleźć tego texture packa. Szukacie po prostu z texture packów, które macie. Klikacie na niego i klikacie yes. I klikacie down. I wtedy już macie X-raya. A sam X-ray prezentuje się tak, że po prostu widzimy rudy przez ściany, które możemy wykopać i możemy się do nich przekopać. A więc to jest bardzo łatwe i to tyle. Dajcie jeszcze subika, zanim wyjdziecie. Narka.